Sezon food truckowy trwa w najlepsze. W czerwcowy weekend 22 i 23 czerwca na placu Piłsudskiego w Kętrzynie na festiwalu smaków food trucków mogliśmy skosztować kuchni wielu krajów. Nie zabrakło tu street foodowej klasyki typu burger czy frytki belgijskie, ale także bardziej oryginalne potrawy z kuchni całego świata. Były tu pierożki, dim sum, węgierskie langosze, w wielu food truckach również królowały krewetki, ale obok sycących dań serwowane były także pyszne desery i słodkości, hiszpańskie churrosy czy węgierskie ciasta kominkowe. Nie zabrakło tu również piwa oraz orzeźwiającej lemoniady.
Festiwal Smaków Food Trucków w Kętrzynie jesteśmy po raz pierwszy. Przyjechaliśmy z kuchnią z całego świata. Mamy kuchnię amerykańską, hiszpańską, belgijską, węgierską, azjatycką również. I można próbować smaków z całego świata u nas.
Ci, którzy uraczyli się pysznościami z samochodowych budek, mogli poszukać chwili wytchnienia w strefie chilloutu, gdzie były leżaczki i dźwięki spokojnej muzyki. Podczas imprezy uczestnicy mogli również oddać swój głos na najsmaczniejszy food truck.